Cześć, Marcin Kowalski, portal moja zduńska wola kropka p l. Zapraszam Was na coś, czego na tym kanale nie było już dawno. Pogadajmy o Zduńskiej Woli. Tak jak zapowiadałem Wam w poniedziałek, chciałbym zrobić sobie taki specjalny odcinek o tym, co działo się podczas Dni Zduńskiej Woli dwa tysiące dwudziestego piątego. Działo się tego sporo i oczywiście skupię się tutaj na tych głównych koncertach, na tych, które odbyły się przy ulicy Łaskiej. Swoją drogą, jeśli chcecie zobaczyć zdjęcia, które udało mi się zrobić i które według mnie wyszły naprawdę całkiem w porządku i na których spora część z Was też jest, to zapraszam Was serdecznie na stronę Moja Zduńska Wola. Tam już pojawiła się galeria zdjęć. Trochę mi to zajęło, zdaję sobie z tego sprawę, ale chciałem, żebyście te zdjęcia mieli no, możliwie jak najlepsze. Także spośród czterech tysięcy zdjęć, które zrobiłem, macie wybrane te kilkadziesiąt, które no myślę, że w jakiś sposób cieszą oko. No i jeszcze tutaj wielkie podziękowania dla wszystkich tych, którzy gdzieś tam mnie spotkali i kiedy już mnie zobaczyli, to podeszli, pogadali, przywitali się, zbiliśmy sobie piątki czy, czy podaliśmy rękę. Bardzo fajne uczucie. Jeśli poprosiliście mnie o zdjęcie, jeśli poznajecie tą twarz <laughs> i poprosiliście mnie o zdjęcie, to prawdopodobnie na stronie te zdjęcia już w galerii są. Starałem się nikogo nie pominąć, także myślę, że każdy gdzieś tam siebie odnajdzie, a nawet jeśli nie prosiliście mnie o zdjęcia, widzieliście, że gdzieś w waszym kierunku ten obiektyw skierowałem, nadal spore prawdopodobieństwo, że taką pamiątkę możecie sobie teraz ze strony ściągnąć. No ale dobra, o czym właściwie będziemy mówić? Dni Zduńskiej Woli. Dwa pierwsze dni to alternatywna Zduńska Wola. No i tutaj było mocno, było głośno, no i było mnóstwo ludzi, zwłaszcza w czwartek na koncercie Vadera. I to jest coś niesamowitego, bo tutaj faktycznie ludzie przyjeżdżali nie tylko tutaj z naszego rejonu, bo Bełchatów nawet już nie robi takiego wrażenia, ale byli ludzie, którzy przyjechali specjalnie z Gdańska, z Krakowa. Byli ludzie, którzy specjalnie dzwonili do naszego M D K u, żeby zapytać się, czy ten koncert faktycznie będzie za darmo. No i tak, no, był za darmo. To, co mnie niesamowicie urzekło, to maluchy, które gdzieś tam były trzymane przez rodziców z tymi takimi wielkimi nausznikami, które gdzieś wyciszały tą muzykę, ale fajnie było zobaczyć, jak te mocniejsze brzmienia też gdzieś w tych najmłodszych pokoleniach już są zaszczepione i prawdopodobnie zakiełkuje to za kilka czy kilkanaście lat. Jeśli tak sobie spojrzycie na, na te zdjęcia w galerii, to myślę, że zrozumiecie, że jeśli ktoś wam mówi, że to są imprezy takie dość zamknięte, hermetyczne i tak naprawdę nikt prawie na nie nie przychodzi, no to możecie wyprowadzić ludzi z błędu, bo to są naprawdę imprezy, na które przyjechali ludzie z daleka, tylko po to, żeby wziąć w nich udział. I co fajne, to w, no może nie większość, ale całkiem spora część ludzi, którzy bawili się na alternatywnej Zduńskiej Woli, zostali na imprezie na sobotę i niedzielę. A tutaj no też działo się dużo. No i właśnie, bo te główne koncerty odbyły się w tym roku wyjątkowo. Nie przy górce na Kobusiewicza, tylko na miejskim stadionie przy ulicy Łaskiej. I to było całkiem spore wydarzenie, <laughs> znaczy wydarzenie było spore, ale to była całkiem spora zmiana w porównaniu do tego, co mieliśmy w poprzednich latach. Czy na lepsze, czy na gorsze, no tutaj każdy z Was musi sobie to sam ocenić. Wydaje mi się, że było lepiej. Tak w momencie, w którym czy ja kręciłem się pod sceną, czy kręciłem się gdzieś wokół Was w tłumie, że tak powiem, miałem takie wrażenie, że więcej ludzi przyszło. Może to też kwestia tego, że ci ludzie byli bardziej skupieni no, na terenie stadionu, jakby nie było. Ale jak dla mnie było fajnie. Pod kątem takim organizacyjnym, jedyne na co mógłbym narzekać, to to, że <laughs> pokój mediów był na drugim końcu stadionu niż scena, więc trzeba było troszeczkę sobie tutaj się pokręcić. Wyrobiłem <laughs> zdecydowanie ponad dzienną normę kroków przez te dwa dni, ale no, <laughs> jest to na plus oczywiście, tak. Tylko nogi bolą. No ale sama scena, samo usadowienie sceny, sama ta otoczka, to otoczenie, no moim zdaniem super. To, czego nie było przy Kobusiewicza, czyli trybuny, na których można się było schować przed tym słońcem, którego mieliśmy w nadmiarze w tych dwóch dniach, no to już było bardzo na plus i widziałem, że mieszkańcy bardzo chętnie z tego korzystali. Ta strefa taka koncertowa pomiędzy barierkami, super, jakby tutaj wypełniona po brzegi, ale zaraz za tymi barierkami poustawialiście się bardzo fajnie, tak wiadomo, gdzieś tam można było sobie piwko wypić. Z tym piwkiem stricte na scenę koncertową wejść nie można było, więc no, <laughs> otoczyliście ten teren. Tutaj dookoła coś, co było nazwane strefą relaksu, no faktycznie było widać, że tą strefą relaksu jest. Bardzo mi się podobało to, że rozkładaliście się na trawie na stadionie, jakby celebrowaliście całe to wydarzenie na swój własny sposób. I to było piękne, bo to wyglądało jak taki bardzo dobrze <laughs> zorganizowany piknik. Ta, ta strefa relaksu no, zrobiła na mnie ogromne wrażenie. To, że zaraz obok mieliśmy wszystkie food trucki, całą tą strefę gastro, tutaj też fajnie pomogło. Parasolki, gdzie można było sobie usiąść, wypić piwko, też jak najbardziej w porządku. Do tego Wesołe Miasteczko, czyli te atrakcje dla najmłodszych. Chociaż do tego jeszcze za chwilę przejdziemy. No, też fajnie, jako taka wydzielona strefa, nikt nikomu nie przeszkadzał, kto chciał, to poszedł, tak nie, nie kręcili się ludzie, którzy przechodzili tylko. Więc tutaj też bardzo duży plus. No i właśnie te atrakcje dla najmłodszych, czyli jeszcze dalej od wejścia, jeszcze za sceną, można było sobie przyjść z dzieciakami. Byli animatorzy, którzy te dzieciaki zajmowali. Można było sobie chwilę od dzieciaków odsapnąć gdzieś w cieniu na leżaczkach, a dzieci miały zapewnione rozrywki. W tym samym miejscu później było zorganizowane Silent Disco. To też jest coś, na czym warto było skupić się chociaż przez chwilę. Chociaż nie ukrywam, że jestem pod wrażeniem wszystkich tych, którzy przyszli na Dni Zduńskiej Woli i w momencie, w którym na scenie występował Dżem, stwierdzili, że może jednak pójdziemy na Silent Disco. Tutaj naprawdę wielki szacun dla was, bo <laughs> zrobiliście niesamowity wybór. No ale najważniejsze, że każdy znalazł coś dla siebie, tak? No, tego się trzymajmy. No i dobrze, no i same koncerty. Sobota, no to Eastern Standard Time, czyli muzyka reggae. Naprawdę bardzo fajny wstęp na sobotnią imprezę, bo tutaj te rytmy tak rozbujały towarzystwo i to, to było widać. Bardzo fajnie się bawiłem na, na tym koncercie. A później się zaczęło. Bovska, Dżem i Sarsa. No to już jest coś, obok czego nie można przejść obojętnie. Bovska mnie urzekła, jeśli chodzi o to, jak podchodzi do swoich fanów i tym, że pomiędzy jej wizerunkiem scenicznym, a tym, jak zachowuje się poza sceną, nie ma dużej różnicy. I to jest niesamowite, że są artyści, którzy robią to, co kochają i wiedzą, że ludzie ich za to kochają i potrafią jakby przeciągnąć to wszystko poza samą muzykę, poza sam koncert. Kiedy widziałem, jak tłumy ustawiły się do tego, żeby zrobić sobie z Bovską zdjęcie, no to było coś niesamowitego, bo było widać, że ona naprawdę też chce dać im to, to takie doznanie pokoncertowe, <laughs> opieka posprzedażowa. I to, to było piękne. Naprawdę tutaj wielki, wielki szacun. Jeśli chodzi o Dżem, no to no tego nie trzeba nikomu przedstawiać, tak? Trzeba przyznać, że zrobili świetną robotę. Usłyszałem taką opinię, że Dżem to był taki pewniaczek, że to faktycznie on ściągnie tutaj najwięcej mieszkańców. I nie tylko mieszkańców, bo <laughs> są ludzie, którzy za Dżemem jeżdżą po całej Polsce.
Ale tak, faktycznie, według tutaj wyliczeń gdzieś na podstawie zdjęć z drona wyszło, że w tym samym czasie na stadionie w Zduńskiej Woli mogło bawić się prawie piętnaście tysięcy ludzi. No i to jest liczba, która naprawdę robi wrażenie, biorąc pod uwagę, <laughs> że nie mamy nawet czterdziestu tysięcy mieszkańców, no to prawie połowa, powiedzmy, tych mieszkańców bawiła się w jednym czasie na stadionie. No robi wrażenie. Okej, z uwzględnieniem, że to nie tylko byli zduńskowolanie, że byli też przyjezdni. No okej, nadal piętnaście tysięcy ludzi w jednym miejscu, na jednym koncercie w Zduńskiej Woli. Wow. No i potem jeszcze e, ostatni koncert sobotni, czyli Sarsa. E, tutaj było trudne zadanie, bo w momencie, w którym na dżemie bawiło się piętnaście tysięcy ludzi i to byli ludzie, którzy no, mieli już wysokie oczekiwania <laughs> co, co do koncertu i nagle wejść na scenę po dżemie i zrobić tak dobre show, jak zrobiła Sarsa, szacun. To naprawdę było, było tutaj świetnie wykonane i też podobnie jak Bovska, no niesamowite wrażenie takie pokoncertowe, bo to jest kolejna osoba, zresztą nie tylko sama Sarsa, bo cała tutaj, <laughs> że tak powiem, ekipa Sarsy, to są ludzie, którzy po prostu świetnie się bawią. Zresztą wszyscy ci wykonawcy, którzy no, bawili nas w sobotę, oni też się bawili na pozostałych koncertach innych wykonawców, tak? Więc to było niesamowite. Obserwować to... Ja miałem tą możliwość, a może tak, widzieć trochę więcej niż wy mogliście zobaczyć. Więc dlatego tutaj wam o tym opowiadam, żebyście nie myśleli, że nie wiem, robię jakąś reklamę komukolwiek. Nie. Chcę, żebyście też wiedzieli, że to dla nich też jest pewnego rodzaju przeżycie wystąpić na scenie przed wami. I jeśli ze sceny widać, że wy bawicie się dobrze, no nie ma nic lepszego dla artysty niż zobaczyć, że to, co robi, sprawia innym jakąś formę radości. Więc no myślę, że w imieniu tych wszystkich artystów, którzy występowali na Dniach Zduńskiej Woli, mogę wam też tutaj podziękować za to, że byliście i za to, że dobrze się bawiliście. No i potem był drugi dzień koncertów w ramach Dni Zduńskiej Woli. I to też było mocne uderzenie. Tutaj niektórzy, myślę, że mogli się spodziewać, że niedziela to już będzie taka trochę wyciszająca, że nic wielkiego się może tutaj nie zadziać. No i też jeśli pojawiliście się pod sceną, jeśli udało wam się po sobocie wstać i przyszliście na stadion miejski przy Łaskiej, no to byliście mile zaskoczeni, bo na scenie wystąpili Wojtek Szumański, Dawid Tyszkowski i Igo. I to były koncerty, które każdy z nich był mm, niepowtarzalny, ale był w zupełnie innym kierunku jakby poprowadzony. Bo o ile Wojtek Szumański, no, <laughs> no to jest Wojtek Szumański, tak? E, czyli no, zrobił naprawdę niesamowite show na scenie. I to było coś takiego odrywającego od rzeczywistości. Ja uwielbiam, jak on bawi się słowem w swoich utworach. No i po Wojtku Szumańskim na scenie wystąpił Dawid Tyszkowski. I to był koncert, z którym ja troszeczkę mam problem. Bo o ile jest to młody wokalista i faktycznie on stawia swoje te coraz odważniejsze kroki na polskiej scenie, nie jestem do końca przekonany, czy to był odpowiedni repertuar na Dni Zduńskiej Woli, które moim zdaniem powinny no, tryskać tą energią. One powinny tą energię po prostu wylewać na Zduńską Wolę tak, żeby jeszcze tydzień po Dniach Zduńskiej Woli mieszkańcy mieli takie wow, to, to był dobry dzień. Tutaj przy Dawidzie Tyszkowskim ja nie twierdzę, że to jest zły wokalista w żadnym wypadku, bo on też ma swoich fanów i tutaj w żadnym wypadku nie chcę tego odmawiać. Natomiast mam wrażenie, że to było takie mm, za spokojne, takie zbyt melancholijne na, na tego typu koncert. Ale to jest tylko moje zdanie. No też chciałbym, żebyście wiedzieli, że <laughs> nie wszystko było takie słodkie, różowe i w ogóle ochach. Natomiast jak już się wyciszyliśmy na tym koncercie, to potem na scenie wystąpił Igo. Człowiek, który kojarzy się z dźwiękiem i z głosem męskiego grania. I tak jak mieliśmy na scenie Wojtka Szumańskiego, który zrobił taki hype, mieliśmy Dawida Tyszkowskiego, który trochę nas uspokoił i potem wszedł Igo i to już było poza skalą. <laughs> To mniej więcej tak, tak tutaj to wyglądało. I to było bardzo dobre zakończenie tych Dni Zduńskiej Woli na stadionie. To znaczy, jak dla mnie to jeszcze było troszeczkę inne zakończenie, bo jeszcze z Wojtkiem Szumańskim się spotkałem <laughs> wychodząc ze stadionu, także to, że niedziela zaczęła się i skończyła dla mnie od Wojtka Szumańskiego, to było dla mnie top jeden, jeśli chodzi o, o koncerty. Wojtek Szumański. Tak, przyznaję się do tego, ja uwielbiam jego teksty i dla mnie to, to było naprawdę wow, więc to było takie rozpoczęcie i zakończenie niedzieli. Super. No i tak, i to były właśnie te Dni Zduńskiej Woli. Mnie się bardzo podobało. I tu składam wielkie podziękowania dla organizatorów, dla M D K u, dla Urzędu Miasta, dla wszystkich tych, którzy byli zaangażowani w całą tą organizację i obsługę, bo było super. Naprawdę było zdecydowanie lepiej niż na Kobusiewicza. No i teraz tylko rodzą się pytania, czy to będzie taki wyjątek od Dni Zduńskiej Woli na Kobusiewicza, czy może to już będzie na stałe.
Jeśli to będzie na stałe, no to z kolei mamy kolejne pytanie, co z murawą na stadionie, co z tym tartanem, który jest tam obok. To nie są takie nawierzchnie, które są w stanie wytrzymać piętnaście tysięcy ludzi i nic się z nimi nie stanie. No ale to jest kwestia do rozwiązania na za rok. Tutaj jeszcze pojawiły się pewnego rodzaju, nie to że wątpliwości, ale z tego co widziałem w komentarzach, mieszkańcy bardzo często podnosili kwestię nagłośnienia. I właściwie nie wiem, o co chodzi. Bo naprawdę byłem pod sceną, byłem na tym, w tej strefie koncertowej, czyli pomiędzy tymi barierkami, byłem za barierkami, byłem przy tych parasolkach, byłem w tej strefie relaksu, byłem pod samym wejściem na stadion w momencie, kiedy te koncerty trwały. I tak naprawdę ja nie wiem, czego dotyczą te wątpliwości czy, czy te dogryzania dotyczące nagłośnienia, bo moim zdaniem to nagłośnienie było bardzo dobre i niezależnie czy byłem pod samą sceną, czy na drugim końcu stadionu, ja słyszałem wszystko i słyszałem wszystko wyraźnie. Więc nie wiem, może ktoś mi to wyjaśni, bo ja naprawdę no, nie spotkałem się z momentem, w którym musiałbym się gdzieś wsłuchiwać jakoś specjalnie, żeby wysłyszeć, o czym teraz było śpiewane. No i oczywiście jest jeszcze <laughs> kwestia miejsc parkingowych, bo tutaj faktycznie to trzeba jeszcze przemyśleć jakoś lepiej. Zmiana organizacji ruchu, zamknięcie części Łaskiej i Oriony tutaj dla ruchu pojazdów. Kurczę, wydaje mi się, że trzeba byłoby to jakoś zorganizować na troszeczkę większą skalę. Okej, fajnie było, że mieliśmy darmowe M P K. Super. Tylko wydaje mi się, że można byłoby od, nie wiem, tych większych parkingów w mieście mimo wszystko poprowadzić dodatkową komunikację. To nie muszą być całe wielkie autobusy, to mogłyby być nawet małe busy, ale jakkolwiek zorganizować to tak, żeby można było w dowolnym miejscu w centrum, powiedzmy, zostawić sobie auto i nie trzeba byłoby iść czy zamawiać taksówki, tylko można byłoby po prostu dojechać taką dodatkową komunikacją miejską. Ale to jest tylko moje zdanie. Myślę, że jeśli Dni Zduńskiej Woli zostaną na Łaskiej, na stadionie, no to ta kwestia będzie jakoś lepiej rozwiązana w przyszłym roku. Bo chwilowo, no to mieszkańcy tutaj okolic stadionu no, mogli mieć dwa bardzo ciężkie dni, jeśli chodzi o próby zaparkowania u siebie pod domem albo wyjazdu w ogóle spod domu. Rozumiem, to są Dni Zduńskiej Woli, to jest wielkie wydarzenie i no, trzeba się liczyć z pewnymi utrudnieniami, ale jeśli szliście gdzieś w okolicy właśnie stadionu, to ja osobiście no, <laughs> chyba nie chciałbym mieszkać tak na, przez te dwa dni w tym takim bliskim sąsiedztwie. No inna kwestia, że wtedy można byłoby na przykład na balkonie czy na tarasie mieć swoje własne prywatne dni Zduńskiej Woli, tak? <laughs> Tylko lornetka i lecimy. No i to właściwie na tyle. To jest to, co chciałem wam opowiedzieć, czego nie zdążyłem jakby rozwinąć w tym podsumowaniu tygodnia. My widzimy się w poniedziałek właśnie przy podsumowaniu tego, co wydarzyło się od ostatniego poniedziałku do najbliższej niedzieli. Jeszcze jedna kwestia, bo chciałbym was tutaj zaprosić, jeśli mieliście mało wrażeń na Dniach Zduńskiej Woli, to już za miesiąc, dwudziestego szóstego lipca, wokół Kępiny odbędzie się wydarzenie organizowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, czyli Sportowa Kępina, a tam też będą koncerty. No i wystarczy tutaj, myślę, wspomnieć Róża Europy i Paktofonika. Zresztą zobaczcie sobie sami zapowiedź.
Wiem więcej, tak to jest mniej więcej. Uczę się sztuki życia, hip-hop to mój sensei i żu.
No a tymczasem ode mnie to wszystko. Trzymajcie się i widzimy się niebawem. Cześć.